Biuro Promocji i Wystaw Astra od ponad 20 lat zajmuje się organizacją targów branżowych w regionie transgranicznym polsko-czesko-słowackim. Największe to Międzynarodowe Targi Budownictwa w Bielsku-Białej oraz Tyskie Targi Budownictwa i Wyposażenia Wnętrz, a od ubiegłego roku także Targi Zdrowej Żywności i Zdrowego Stylu Życia EkoStyl. Międzynarodowe Targi Budownictwa w Bielsku-Białej to największe z tych przedsięwzięć. Tematem wiodącym jest nowoczesne budowanie, najwyższa jakość i preferencyjne ceny materiałów, minimalizowanie kosztów utrzymania budynków, czyli efektywność energetyczna. Targi rozwijają się dynamicznie. Ostatnia wiosenna edycja to rekordowa liczba 220 wystawców i ponad 20% więcej zwiedzających niż w roku poprzednim. Tyskie Targi Budownictwa i Wyposażenia Wnętrz. Jedno z największych w aglomeracji śląskiej spotkań branży budowlanej, organizowane nieprzerwanie przez Biuro Promocji i Wystaw Astra od 15 lat, Tyskie Targi mają już swoją renomę i pozycję w życiu gospodarczym regionu, stale powiększające się grono wystawców i zwiedzających. Dom, wnętrze, otoczenie. Na tyskich targach jest absolutnie wszystko, co potrzebne do wybudowania domu, remontu lub podniesienia komfortu zamieszkania. Przy organizacji targów współpracujemy z Głównym Urzędem Nadzoru Budowlanego, Stowarzyszeniem Architektów Polskich, a także z partnerami zagranicznymi, Niemieckim Instytutem Budownictwa Pasywnego w Darmstadt, Czeską i Słowacką Izbą Inżynierów Budowlanych.
Za organizację i wkład w rozwój budownictwa na terenie województwa śląskiego. Podpisałem Mirosław Szemla. Wszystkiego dobrego, zapraszam, panie prezesie. Rozwój firm budowlanych nakręca koniunkturę całego regionu. Jest to bardzo dobre miejsce do tego, żeby się spotykać, handlować, wymieniać doświadczenia, podpatrywać też inne firmy.
Naprawdę jest świetna sprawa i cieszę się, że one cieszą te targi takim dużym powodzeniem. Jak usłyszeliśmy na wstępie, liczba zwiedzających i wystawców z roku na rok rośnie, to znaczy jest zapotrzebowanie. A w mojej ocenie to jest naprawdę świetna sprawa, ponieważ mamy możliwość bezpośredniego kontaktu z producentami, dowiedzieć się, jak technologie są wykorzystywane, w jaki sposób to jest produkowane, co może być dla nas najlepsze, uzyskać fachową poradę.
Targi Ekostyl zdrowej żywności i zdrowego stylu życia to możliwość poznania najnowszych produktów i usług proekologicznych dostępnych na rynku, a także okazja do bezpośredniego kontaktu z przedstawicielami proekologicznych branż. Jest to także atrakcyjna propozycja dla tych wszystkich, którzy chcą dbać o swoje zdrowie, szanując jednocześnie otaczające nas środowisko. Każdej edycji targów towarzyszy szeroko zakrojona kampania promocyjna, prowadzona na podstawie wieloletnich doświadczeń i profesjonalnej analizy rynku. Udział w targach to także wyjątkowa możliwość zdobycia prestiżowych nagród. Złotego Filara Budownictwa, Nagrody Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego, Stowarzyszenia Architektów Polskich.
Budownictwo zawsze było, jest i będzie. Stąd też namawiam wszystkich, żeby wzorem kolegów naszych budowlańców robili ekspansję na Czechy. Kolonizujmy tą Europę, kolonizujmy biznesem, dobrą pracą, dobrą jakością. Dobrą markę mają polskie firmy po czeskiej stronie, z czego się bardzo cieszymy.
Targi są metodą na to, żeby pokazać się przed ludźmi, żeby móc z nimi porozmawiać, żeby móc zadać pytania szczegółowe i żeby ktoś, kto jest mądry i kto będzie znał odpowiedzi, mógł na nie odpowiadać.
Targi bielskie 2015 to dla nas druga edycja, ale już wiemy, że nie ostatnia, ponieważ udało nam się dzisiaj pozyskać partnera z Bielska, który w naszym systemie będzie produkował lokalnie budynki jednorodzinne.
Na targach prezentują się przede wszystkim firmy z nowoczesnym budowaniem, z materiałami, produktami, technologiami, które umożliwiają wybudowanie zdrowego, przyjaznego dla człowieka domu. Targi to nie tylko stoiska, ale można też poszerzyć swoją wiedzę. Wiedza daje przewagę, więc jest to również taka możliwość poszerzenia swojej wiedzy o tym nowoczesnym budowaniu.
Jesteśmy tutaj po raz pierwszy, ale mamy nadzieję nawiązać współpracę z firmą Astra, żeby nasza obecność na tych targach powtarzała się co roku.
Mamy nadzieję, że jesteśmy któryś raz tutaj na targach, dość się reklamujemy na tych targach, bo mamy wtedy indywidualny kontakt z klientem i najłatwiej nam jest wtedy do niego dotrzeć, więc jesteśmy zadowoleni, że tutaj też zainteresowanie jest.
Spotkania targowe dają klientów, czyli spotkania w domu, o których wcześniej już mówiliśmy. Duże zainteresowanie oczywiście i promocja firmy.
Targi to inwestycja przynosząca wyższą sprzedaż przez kolejne miesiące i lata. Zapraszamy do współpracy.